Cześć, ja nazywam się Maciej Krężlewicz, a dzisiaj będziemy rozpakowywać obudowę firmy Satel, właściwie pudełko z obudowy. Zobaczymy, co w środku będzie się znajdowało. Zapraszam do oglądnięcia filmu.
Witaj, na dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam obudowę Satela opu cztery P. Rozpakujemy sobie ją razem. Obudowa jest ładnie zapakowana. I nawet plastikowy woreczek taki. Wygląda tak zgrabnie, dość estetycznie. Z tyłu widzimy otwory, tutaj otwory na przymocowanie do ściany. Zobaczmy, co jeszcze w środku jest. Tak wygląda obudowa. Nic szczególnego, ale Satel dostarcza nam instrukcję. Oczywiście w wielu językach. Instrukcja nam się nie przyda. Ale oczywiście, co jest najważniejsze w budowach, weźmy sobie instrukcję polską. To tutaj mamy po kolei, jakie płytki możemy zamocować do naszej obudowy. Mówimy o tych kropkach. I mamy tu centrale lub ekspandery lub inne rzeczy. A tutaj mamy rozpiskę, tak naprawdę, która to jest grupa, tak? Każda strzałka to jest odpowiednia płyta. Z chwilą, gdy będziemy montować integrę lub inne rzeczy, pokażę Wam, o co chodzi, bo może jeszcze nie wiecie, tak? Ale na tych kołkach bardzo łatwo zamontować elektronikę. Tutaj mamy taką informację na temat yy, gwarancji. I co jeszcze nam Satel tutaj dostarcza? No wszystkie praktycznie przewody. Patrzmy się, co tutaj jest.
Przewody do podłączeń do zasilacza plus yy, ewentualnie do jakichś tamperów. Zobaczymy później, czy to się uda wykorzystać. Jakieś trytki nawet. Zaślepki. Kołki dystansowe. Nawet widać jest jeden więcej. Kołki typowo do betonu. No i jakieś dwa tampery, tak, do montażu do ściany i do obudowy. Oczywiście obudowa wygląda tak. W następnej części będziemy montować tutaj płytę główną plus yy, akumulator i zasilacz. Zapraszam do oglądania innych moich filmów na temat unboxingów i innych elementów firmy Satel.